Cześć, witajcie, ja jestem Ptak, a to jest seria Zagrajmy w Diablo trzy. Wreszcie dorwałem się w moje łapki do tego tytułu, więc czas zrobić serię. Jest teraz późny wieczór, nawet noc prawie. I zamierzam zrobić sobie maraton w Diablo. Do tego jeszcze ym, będę testował sobie nagrywanie w Bandicamie, jeszcze trybie dzielenia filmików automatycznie, więc jeżeli utnie w jakimś złym momencie, to za to przepraszam, ale mm, no, chciałbym po prostu spróbować e, wszystkiego. To tak, nie marnując czasu, bo e, trzeba zacząć. Cała noc przede mną, przed wami cały odcinek. Nazwijmy postać w ogóle, nie, najpierw wybierzmy klasę. O Jezu, już jestem zamotany. <laughs> Pierwszą postacią taką jest podstawową, wybieraną przez większość osób do walki w zwarciu, jest Barbarzyńca. Barbarzyńca jest to chyba jedyna postać, która w stu procentach jest przeniesiona z swojej poprzedniczki, bez żadnej zmiany w stylu ani nazwie. Drugą klasą jest no i chyba jedyna nowa w stu procentach klasa w serii Diablo. Jest to Łowca Demonów. Pierwszy raz widzimy jakąś postać, która ma dwie kusze i w jakiś ten sposób się odnosi. Trzecią klasą jest Mnich. Jest to druga postać z, z rodzaju e, uderzających z bliska. Ym, jest to postać bardzo ciekawa i zamierzam, tak myślę, żeby, żeby nią właśnie zagrać. Ym, raczej niestety tylko ma taki problem, że ma mało efektownych skilli. No ale przejdźmy dalej. Szaman. Szaman jest to postać, e, tak zwany Witch Doctor, który specjalizuje się raczej na obrażeniach, jakby tak powiedzieć, no dookoła siebie, teraz zapomniałem tego oto słowa, um, obszarowych, o właśnie, obszarowych, zadawaniu obszarowych obrażeń. E, jak właśnie widzimy tutaj z boku, um, on uderza takimi e, różnymi swoimi skillami dookoła, przez to dodaje obrażenie, jak już wspomniałem, obszarowe. Przejdźmy do ostatniej klasy, czym jest e, czarownik. Czarownik jakoś wydaje mi się jakimś słowem bardziej takim błędnie złożonym, ale powiedzmy, że to jest czarownik. Jest to postać typowy mag, który używa swoich skilli do zadawania obrażeń, często potężne, tylko pamiętajmy o tym, że jeżeli ktoś się do niego dostanie z bliska, jest łatwym celem.
Więc wybierzmy sobie klasę, którą myśmy zagrali. Jest to naprawdę ciężkie. Na pewno ominę barbarzyńcę, ponieważ jest to postać podstawowa, która pojawia się prawie wszędzie. No nie krzycz tak, no wiem, że chciałbyś, ale nie. To nie dla ciebie miejsce. Chyba wybierzemy łowcę demonów, ponieważ jest to postać, która jest mało spotykana, choć może mnicha, może szamana, może czar-, czarownika. Hmm. Naprawdę ciężkie pytanie. Weźmy łowcę demonów. A dokładnie to weźmy może... O właśnie, zobaczmy sobie jeszcze kobiece edycje, że tak powiem. No, i tak to się przedstawia. Wydaje mi się, że wybierzemy łowczyni demonów. Ptasiak. <laughs> A może łowczyni ptasiaków. <laughs> Wybierzmy po prostu podstawowa nazwa, nie będę teraz wymyślał czegoś yy, jako nadtwórczego. Więc twórzmy postać hardkorowa. Mm, wow. Postać hardkorowa, z tego co wiem, to jest postacią, która e, po pierwszym zgonieniu już jest jego e, zakończenie kampanii, co powoduje naprawdę frustrację, jeżeli grasz na pewno na wyższym poziomie, ponieważ podstawowym jest tym normalnym, normalny poziom jest praktycznie um, no, ciężko się ginie, trzeba to, na niektórych momentach trzeba się starać, żeby zginąć. Nie zmienia to faktu, że no najpierw trzeba zacząć od tych normalnego poziomu, aby móc później przejść do trudniejszego. Rozpocznijmy. Zdecydowanie lepiej wygląda w zbroi swojej. Mm. Rozpocznijmy grę i teraz od razu z tego co wiem pojawi się tutaj ym, filmik, więc zostawiam was z filmikiem. Zapraszam.
Moją rodzinę wymordowały piekielne pomioty. Taki widok wystarczy, żeby człowieka złamać. Moją siostrę zabił obłęd. Zostałam sama i byłam przerażona. Ale uratowali mnie. Uratowali ci, którzy połączyli siły, aby oczyścić świat z piekielnych stworów. Ujrzeli we mnie siłę i stworzyli ze mnie broń.
Jestem już gotowa. Na Tristram spadł meteor, a potem umarli zaczęli ożywać. Odeślę ich do grobów. Kiedyś byłam zwierzyną. Teraz jestem łowcą.
I w ten sposób przedstawia nasze, się nasza taka tło historyczne postaci.
Tylko z jedną taktyczną. Gwiazda jest gdzieś blisko.
A, gwiazda gdzieś blisko. No dobra, spoko. Zaczynamy tutaj. Co my widzimy na start? Naszą postać, nasze życie i jakieś dwie, dwie półkule, które przedstawiają nam nienawiść i dyscyplinę. W ogóle nie mam pojęcia, do czego to ym, służy. Szybko odnawiający się zasób wykorzystywany do zasilania zdolności ofensywnych łowczyni demonów. A druga? Wolno odnawiający się zasób wykorzystywany do zasilania zdolności taktycznych łowczyni demonów. Czyli to są pokazujące, że łowczyni demonów jest tutaj bardziej zaawansowana, bo jak wiemy w moim gameplayu, jeżeli oglądaliście, to wiecie, że barbarzyńca ma po prostu taki <laughs> żółty pasek, który napierdzielając zyskuje na maksa. Wtedy może używać swoją dodatkową umiejętność. Um, więc jak najbardziej tutaj widać bardziej zaawansowanie. Ogólnie przepraszam bardzo za no, dźwięk wciskania mojej myszki, ale nie mam pojęcia, jak ją wyciszyć. Po prostu ją słychać strasznie. Nie wiem, mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało. Nie wiem, jak mam w tej chwili to usunąć, ale nad tym pomyślę. Witamy w nowym Tristram. Ruszamy dalej. O, jakieś... Jakieś truchło. O, zombie. No, żegnam. No, to przykro mi, ale nie żyjesz. Tutaj widać jakąś tutaj banda tych. O, jesteśmy już w nowym Tristram. Rozmawiajmy.
Przybyłam tutaj w poszukiwaniu upadłej gwiazdy. Muszę zniszczyć zło, które spowodowała.
Spadła na starą katedrę. Przeżyła tylko jedna osoba, Lea. Porozmawiaj z nią.
Lea. No, spoko.
Kapitanie Rumford, idzie tu więcej zmarłych!
O nie.
Nie możemy otworzyć bramy, dopóki ich nie przepędzimy.
No nie musisz mi tego mówić, już wam pomagam.
Jest ich więcej!
A jakże to jest takie dosyć, no, nazwijmy to dziwne, że jednak to jakoś tak ten dubbing jest trochę taki drętwy, czy mi się wydaje może.
Nigdy nie widziałem nikogo, kto walczy tak jak ty. Straże! Otworzyć bramę! Leę znajdziesz w gospodzie pod zarżniętym cielakiem.
No, nie, trochę to drętwo brzmi, ale może tak początkowo się wydać, może to tylko z tego poczucia, że zawsze polskie lektory są takie, lektory, tak, lektorzy, wszyscy podkładający głosy są dosyć, dosyć słabo to robią.
Tartarum popadło w...
O, mamy te mikstury, fajnie. Um, no niestety jest takie poczucie, bo to się często zdarza po prostu. Weźmy do gospody. Być może w przyszłości e, jakoś rozwinie skrzydełka ten e, dubbing i będzie to bardzo fajne. Co oni tak się trzymają za głowy? Ludzie, co wam chodzi? O Jezu, podatki powiększą, Jezu.
Lea, tak? Rumford powiedział, że przeżyłaś upadek gwiazdy.
Tak, ale mój wujek Descartes spadł w głąb starej katedry. Chciałam go szukać, ale umarli zaczęli ożywać. Przybyłam tu, żeby zebrać zbrojnych, ale... Uwaga! Ranni się przemieniają!
Wow, aż oszaleli z tych, z tych powiększenia podatków. <laughs>
Jestem coraz lepsza.
Wow.
To mi wykańcza interes.
Jak mi, jak trucho odrzuciło, ja nie mogę.
Umarli nas zaleją, jeśli czegoś nie zrobimy.
No, no, rozumiem.
Dlatego mam zamiar z nimi skończyć i ocalić miasto.
Spoko, da się zrobić.
Porozmawiaj z kapitanem Rumfordem przy bramie. On powie ci, co trzeba zrobić.
Spoko. Już tam idę do niego.
Nawet nie waż się pomagać naszemu burmistrzowi z wozem. Umarli powstają z grobów. Nadchodzi koniec.
Twój wóz blokuje mi drogę. Zabierz go.
Jak śmiesz tak do mnie mówić? Jestem burmistrzem tego miasta.
Więc powinieneś chwycić za broń.
Oszalałaś? To miasto czeka zagłada.
Jaki idiota.
Każdy przy zdrowych zmysłach próbowałby odejść. Pomożesz mi czy nie?
Nie.
Nie.
<laughs> Dobre.
Zasługujesz na najgorsze.
O, nowa umiejętność, dobra, sprawdźmy ją. Spoko. Nienawiść? To jest nienawiść. To mamy dużo nienawiści, dobra. Um, trochę nie wiem, czy chcę nożem rzucać, ale niech będzie. Ale zarąbiste. Um, gdzie my tutaj mamy? Nie, z tym nie mogę rozmawiać.
Zbrojnych wyruszyło. Tylko Rumford wrócił.
U.
A karacie, miej nas w opiece.
Wow.
Trzeba było się budować.
Wykopałem ostatnio kilka interesujących rzeczy. Może rzucisz okiem?
Sorki, a ja tylko w kuszach tutaj degustuję. O, pancerz trzy. A nie, to wszystko mi wypadnie. W ogóle skąd ja mam pięć tysięcy złota? Może od początku się dostaje, no dobra. Ciężko stwierdzić. Um, o kim jesteś?
Niechaj łaska pradawnych ogrzeje twą duszę i prowadzi ją ścieżkami prawości ku chwale.
No tak. <laughs> Dzięki. O.
Przybyłem tutaj, żeby badać upadek starego Tristram. Nie sądziłem, że historia się powtórzy.
<laughs> A to peszek.
Odkąd spadł ten przeklęty meteor, umarli są naszym utrapieniem. Musimy palić zwłoki, żeby nie wstawały z grobu.
No dobra. Dobra, to już porozmawiamy z Rumfordem.
Jak mogę wam pomóc w walce z ożywieńcami?
Podziwiam twoją odwagę, ale kapitan Dalton i jego ludzie zostali zgładzeni przez te monstra. Tylko ja ocalałem.
Bez obaw. Pomszczę ich śmierć.
Wierzę ci. Uderz na plugawe matki i ich królową. One rzygają tymi monstrami. Atakują barykady!
Wow. Jak to było emocjonujące. No dobra, no to będę musiał pomścić.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Nie więcej nienawiści. <laughs> Jak to brzmi.
Tam jest jedna z plugawych matek. W ruinach przy drodze jest ich więcej.
Spoko. Dorwiemy je wszystkie. Ale wcześniej wróćmy jeszcze do miasta, może znajdziemy jakieś coś, jakie, kogoś do rozmowy. O, nowa wiedza, co to jest?
Ja, Deckard Cain, spędziłem wiele lat podróżując i pisząc o dziwnych stworzeniach zamieszkujących nasz świat.
A, to jest to.
Ale wciąż wzdraga mną widok plugawych matek. Są tym, co pozostało z dwórek królowej Asylii, które zostały zamordowane i zdeprawowane przez nikczemną magię. Żywią się teraz trupami i wymiotując nimi, tworzą nowych ożywieńców.
Przez wiele lat wujek Descartes unikał tego miejsca. Czekało tu na niego wiele duchów. To tutaj diablo doprowadził króla Leoryka do obłędu i sprowadził na ludzi grozę. Nie wiem, co tak naprawdę się tutaj stało, ale musiało to być coś strasznego. Prawie wszyscy, którzy przeżyli, postradali zmysły.
Wow, no to niedobrze.